Technologia BIM zapewnia automatyzację wielu procesów związanych z projektowaniem. Jednym z nich jest przygotowanie dokumentacji na podstawie wirtualnego modelu. W programie Archicad proces ten odbywa się przy wykorzystaniu zapisanych widoków, które są następnie umieszczane na arkuszach. Podejmij decyzję co do sposobu wyświetlania widoku. Ustal skalę i wykorzystaj opcje podręczne. Kombinacje warstw pozwolą zadecydować, jaka ma być zawartość widoku. Zestawy piór umożliwią zdefiniowanie grubości i koloru poszczególnych linii. Opcje reprezentacji modelu pozwolą na zmianę sposobu wyświetlania elementów modelu, np. symboli okien, drzwi lub szczegółowości obiektów. Warianty graficzne to potężne narzędzie zmieniające sposób wyświetlania na podstawie reguł zastąpień grafiki. Zdefiniowany widok można zapisać w nawigatorze w mapie widoków. Jeżeli rozpoczynasz pracę w nowym pliku, jest tam już struktura widoków. Możesz ją wykorzystać lub skasować i stworzyć nową. Widoki przechowujemy w folderach nazwanych np. zgodnie z etapem projektu. Możesz tworzyć pojedyncze widoki lub klonować strukturę mapy projektu. Używaj widoków do zapisywania wybranych sposobów wyświetlania związanych z elementami dokumentacji lub postępem prac nad projektem. Po utworzeniu widoki mogą być modyfikowane.